Witam Was, kochani. Dzisiaj będziemy otwierać LOL Surprise z mebelkami. Zobaczcie, tutaj są takie ładne pudełeczka, ale zanim do tego przejdziemy, to przyjechali do nas autobusem holograficznym. Jedzie autobus, więc pokażę Wam te pudełeczka. Towarzyszy nam Candy Delicious, chyba dobrze powiedziałam, nie wiem. I to jest jej młodsza siostra, kochani. I ona ma 10 niespodzianek i są lody, łyżeczka, jest wózek na lody, łyżeczka, 3 lody, stolik, no i laleczka i ciuszki. Zobaczcie, jakie piękne są te pudełka, piękne, holograficzne, błyszczące. A to drugie pudełeczko jest z młodszą siostrą tamtej farmerki, czy nie wiem, ale tak. Pierwszą otwieramy tą siostrzyczkę i to pudełko mi się tak podoba. Jest opakowane w folię. Moja LOL OMG nie może się doczekać, żeby poznać swoją siostrę. Więc otwórzmy. Już od razu pokrywka się otwarła, ale to nic. Jeszcze nie widziałam, co jest w środku. No to powiedzmy to. Poczekaj. Musiałam sobie zrobić miejsce. I otwieramy. Na razie się prezentuje tak, więc za dużo nie widać. I to chyba się tak... Wow, zobaczcie, tutaj jest pierwsze co taka droga. I stąd na razie trzeba to wyjąć. Tutaj. Wow! Lawina saszetek się nam tu otworzyła. I jest też taka ulotka czy coś w tym stylu. I ja spróbuję to złożyć. Zobaczcie, kochani, tutaj są stoliczki i parasol, żeby zjeść sobie w spokoju loda. Tu jest lista lodów, co możemy, jaki smak zamówić. W oddali jest wesołe miasteczko z kołem.
I tu jest taki sklepik, gdzie można kupić różne, na przykład pizzę albo jakiś sok z owoców. Bardzo fajna, kolorowa sceneria. Ciekawe, co będzie w saszetkach. Zacznijmy od saszetki takiej pierwszej, najmniejszej. Otwórzmy ją. I tu się nam ujawia... Pierwszy lód! Zobaczcie, on jest chyba o smaku miętowym jakimś, bo jest taki zielony i ma rożek. Więc pierwszy to lód. Mamy już pierwszego loda. Teraz otworzymy sobie taką drugą saszetkę. W ogóle ja się nie spodziewałam, że tu będzie aż tak dużo niespodzianek. I jest kolejny lód o smaku jakimś malinowym lub truskawkowym. Teraz otworzymy sobie może takie coś tutaj. I to są naszej siostrzyczki okulary. Różowe okularki. I tutaj coś wystrzeliło. I to jest łyżeczka do lodów. Następna saszetka to są żółte, piękne buty. Póki co te akcesoria są naprawdę ładne. I żółto-srebrna buteleczka. Bardzo miałciutka. O, jest jeszcze taka saszetka cienka. I ostatni lód to chyba jest on truskawkowy, bo jest taki ciemniejszy. O, takie lody są. Wszystkie smaki.
Jeszcze jest ta saszetka. Wow, i tu jest spódniczka i ubranko, ale kolorowe są. Spódniczka ma kokardki i w ogóle wszystko jest takie piękne. Następna saszetka. Może będzie ta. Wow, i tu jest stoliczek albo krzesło. Takie. Stoliczko, krzesło. Tu jest lalka. Tu coś innego. I tu jest... Tu jest parasol i taka rączka do tego parasolu. Na razie nie da się go złożyć. Więc jest taki parasol i rączka. W tej saszetce, ona jest chyba największa. Mamy. Wow, jaki piękny wózek na lody te. Wszystko leci. Śliczny wózek. Są tu miejsca na lody i tu są te wszystkie smaki lodów, trzy, i tu są inne. Wózek jest prześliczny, ma tu zamknięcie i chyba tu można wsadzić te lody. Tak można tu wsadzić lody i sprzedawać. Można wsadzić lodziki. Jest tutaj tak zamykane też. I ma rączkę, żeby ten wózek prowadzić. I ma piękne kółka takie, jak jakieś koło. Czary mary. I tutaj chyba trzeba to jakoś złożyć, nie wiem. To jest do wózka? Nie wiem. Ale poznajmy naszą laleczkę.
Ojejka, jaka śliczna laleczka. Ma ona włosy koloru różowo, żółto, niebieskiego i rajtuzy, które są różowo-niebieskie. Śliczna jest ta laleczka, więc ją ubierzmy. Już kończę ubieranie. Tylko ta bluzka musi się tu wcisnąć. Jest. I mamy tą laleczkę. I zobaczcie w ogóle, jaka ona jest podobna do tej starszej. Ma nawet taki sam kolor włosów. No i są bardzo podobne. Lalka jest naprawdę urocza. Tu już jest złożony ten wózek z lodami. Tak się prezentuje. Jest stoliko albo krzesło z łyżeczką tu i butelka. Teraz zakładam jej okulary i ustawię to wszystko tutaj, żeby się tak ładnie prezentowało nam. Okulary założone, tak się prezentuje z okularami. Teraz trzeba tu przestawić wózek z lodami. To krzesełko albo stoliczek z łyżeczką i butelka tutaj gdzieś. I jest nasza mała lodziarka. Lody, lody, komu lody? Ja bym chciała jednego loda. Lody są naprawdę pyszne. Słuchajcie, kochani, zestaw jest superowy, bardzo mi się podoba, lalka jest śliczna. I przechodzimy do otwierania kolejnego zestawu. Tu sobie gdzieś to dam. I otwieramy. Prawdopodobnie w tej skrzynce trafimy samochód dla naszych laleczek. I otwieramy. Jest to. I znowu rozkładanko. Dobra, może najpierw wyciągnijmy stąd wszystkie saszetki.
O, i tu dostaliśmy rebus. W drugim pudełeczku nie dostaliśmy rebusu, ale tu jest rebusik. Powiem tu na szybko, tu jest parking, stacja benzynowa, żeby zatankować auto i jakiś sklepik, żeby, wiecie, zapłacić. Pięknie, to wszystko jest tak ładnie zrobione, ale przejdźmy już do otwierania saszetek. I w tej saszetce nie wiem, co jest. O, jest coś naprawdę drobnego. I tu jest zapach w kształcie choinki. Zapach w kształcie choinki. Teraz otworzę sobie tą saszetkę. O, i tu są takie kostki do auta żółte. Też chyba to jest zapach albo ozdoba. Tu mamy opaskę naszej lalki. Jest taka z kokardką. I w kolejnej saszetce mamy buciki. I są to jakieś, nie wiem jakie buty, ale są ładne. Żółciutkie. I tu prawdopodobnie mamy butelkę. Tak, i jest to butelka z mlekiem. W kolejnej saszetce jest niebieski kombinezon. Tu będzie zalepka. W tej saszetce będzie co?
O, i tu jest małe autko. Już od razu jest autko. Zobaczcie, jest niebieskie. Patrzcie, jakie śliczne perłowe. I to nie jest autko, tylko przyczepka, żeby wozić tu może zwierzaka albo Lil Sister. Zobaczcie, jakie ma piękne siedzenia. I nawet tutaj taką szybę. No powiem wam, że to autko jest naprawdę fajne. A tu jest to większe autko. I ono jest naprawdę duże. Ja myślałam, że ono będzie gdzieś troszeczkę tylko większe od tego, a to jest takie duże auto. Jest kierownica. Jest tutaj taki daszek, są światła, jest też koloru perłowego i otwierają się drzwiczki. Te drzwiczki się też otwierają, tylko... Dobra, chyba te już nie, ale tu się otwierają drzwi. Spróbujmy przyczepić. Tutaj jest taka zaczepka i można przyczepić. I może nasza lalka jechać z kimś. Słuchajcie, auto moim zdaniem jest tak fajne. Lalka może prowadzić auto i jechać. Więc otwórzmy sobie tą lalkę, bo tu tak wszystko auto pięknie, a lalka gdzie? Ojejka, lalka jest naprawdę śliczna. Ma błękitne oczy, czerwone skarpetki i brązowe włosy takie ułożone w jakieś warkoczyki z tyłu ma. Jest naprawdę śliczna. Szybko ją ubiorę. Kolor oczu pod kolor samochodu. Więc ubierzmy. Teraz nasze lalki LOL będą mogły prowadzić samochód. Zobaczcie, jak super wygląda nasza lala. Ja tu montuję w aucie zapach. Już wam pokazuję. Poczekaj.
Słuchajcie, to jest młodsza siostra lalki OMG, farmerki i rzeczywiście tak wygląda jak taka farmerka. Teraz wsadzę ją tu do samochodu. I jeszcze zwierzaczek tu z tyłu wejdzie. I zobaczcie, mogą jechać. I mogą tak razem jechać. O. Teraz zobaczmy na laleczce. I laleczka też może jechać. A w ogóle to tak lalka jest taka podobna włosami do tej. Też ma brązowe. I mogą razem jechać. Jedźmy zatankować benzynę. Trzeba tu podjechać. I tankujemy auto. Zatankowane. Trzeba stanąć na parkingu i iść zapłacić. I wyjeżdżamy w podróż. Słuchajcie, dwie przyjaciółki wcisnęły się do autka, bo chcą jechać razem na wakacje i z tyłu Lil jedzie też. A jak Wam się podobają te laleczki i te zestawy wszystkie, to zostawiajcie lajki w górę i piszcie w komentarzach, który zestaw Wam się bardziej podobał. Bo mi szczerze to nie wiem, bo oba są śliczne. I jak zostawicie bardzo dużo łapek w górę, to może kupię kolejne dwa zestawy, żeby była cała kolekcja. A teraz jedziemy na wakacje. Do zobaczenia!